Oblicz długość boku kwadratu o obwodzie dwadzieścia cztery metry i czterdzieści osiem centymetrów. Co to takiego jest kwadrat? Kwadrat jest to czworokąt, w którym występują wszystkie kąty proste i długości boków są takie same. Jeżeli obwód tego kwadratu, czyli suma długości wszystkich boków, wynosi dwadzieścia cztery metry i czterdzieści osiem centymetrów, to aby obliczyć długość jednego boku, wystarczy cały ten obwód podzielić na cztery części. Dlaczego na cztery części? Ponieważ każdy bok ma tą samą długość i wszystkich boków mamy cztery. I teraz dwadzieścia cztery metry podzielić na cztery to są, to jest sześć metrów. czterdzieści osiem centymetrów podzielić na cztery to jest dwanaście. W związku z tym możemy już dać odpowiedź do tego zadania. Bok kwadratu ma długość sześć metrów i dwanaście centymetrów. Dziękuję.